SPIDI Armored, czyli jednowarstwowa kurtka, która jest bazą w systemie Step in Armored, o którym za chwilę trochę więcej. Ja jestem Marika, Wy jesteście na RRmoto, zaczynamy! Zewnętrzna warstwa w SPIDI Armored to połączenie poliestru i aż 6% elastanu, co sprawia, że ta kurtka jest bardzo elastyczna, dopasowuje się do ciała, jest ponadto lekka i przewiewna. Zastosowano tutaj dzianinę 3D, która jest szybko snąca oraz odprowadza pot z wnętrza kurtki na zewnątrz. Model ten został wpisany w technologię Step in Armor od SPIDI i ideą tej technologii jest to, że produkty, które posiadają protektory w swojej strukturze, mają być jak najbliżej ciała, mają być bardzo przylegające, a pozostałe elementy, czyli warstwa wiatrowodoodporna czy ocieplina, przychodzą na tą kurtkę. Czyli mamy tutaj zupełnie odwrotną sytuację jak w innych kurtkach trójwarstwowych, gdzie przy ciele mamy ocieplinę, następnie warstwę wiatrowodoodporną i na sam koniec protektory. I kiedy wypinamy te warstwy, to te protektory znajdują się dalej od ciała i w niektórych sytuacjach mogą nie zadziałać prawidłowo, to tutaj tą warstwę z protektorami mamy blisko dopasowaną do ciała. To rozwiązanie jest przede wszystkim bezpieczniejsze ze względu na odległość protektorów i ciała, ale także wygodniejsze, no bo kiedy zacznie padać deszcz, po prostu zakładacie na siebie warstwę wiatro- i wodoodporną, kiedy przestanie ją ściągacie, a w takich warstwowych kurtkach zazwyczaj musimy ściągnąć cały model i wypiąć na przykład ocieplinę, kiedy jest nam za ciepło. A tutaj ściągniemy tylko z zewnątrz, a ta bazowa kurtka pozostanie na miejscu. Przejdźmy teraz do ochrony w modelu SPIDI Armored. W zestawie mamy protektory na łokciach Force Tech poziomu pierwszego od SPIDI oraz protektory Warrior Light na barkach również poziomu pierwszego. I do tego kompletu możemy dorzucić również protektor na plecy, którego w zestawie nie ma, ale kurtka jest pod niego przystosowana. I musi to być protektor od marki SPIDI, ponieważ ma on takie charakterystyczne mocowanie na rzep. Na klatce oraz na plecach zamontowano również pianki absorbujące uderzenie, a abyśmy zostali zauważeni po zmroku, zastosowano tutaj odblaski. Ten model zyskał certyfikację pojedynczego A. Został zabezpieczony także przed zsuwaniem i podwijaniem się materiału, ponieważ tylna część kurtki została wykończona silikonem, który temu zapobiegnie, a na rękawie znajdziemy gumkę, do której możemy włożyć nasz kciuk i to sprawi, że rękawy nie będą się podwijać. A jeżeli chcecie zabrać coś ze sobą w motocyklową podróż, to tutaj macie do dyspozycji dwie kieszenie na zamek w przedniej części kurtki oraz dwie wewnątrz modelu. SPIDI Armored, czyli baza w systemie Step-in Armor, która zyskała certyfikację motocyklową pojedynczego A, a więc może być stosowana jako samodzielna kurtka. Jako że jest uszyta z przewiewnych i lekkich materiałów, można stosować ją po prostu tak, jak ją widzimy teraz w letnie i gorące dni, a kiedy pogoda się zmieni, to możecie dorzucić sobie membranę albo ocieplinę i rozbudować tą kurtkę w taki sposób, jaki tylko chcecie. SPIDI Armored dostępna na rrmoto.pl. Link do tego modelu oczywiście zostawiłem Wam w opisie. A jeżeli chcecie sami zobaczyć tą bazę oraz inne elementy, w którymi możecie ją rozbudować, to wpadajcie do naszych sklepów stacjonarnych.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.